Dzień dobry, zapraszam na temat 23, a dzisiejszy temat to Polska droga do demokracji 1991-2005. Jesteśmy w roku 1990, kiedy mamy pierwszego prezydenta wybranego w wolnych, demokratycznych wyborach. Tym prezydentem jest Lech Wałęsa, który zostaje zaprzysiężony na urząd 22 grudnia 1990 roku. Pomimo tego, że mamy już prezydenta wybranego w takich wolnych wyborach, to nadal mamy parlament, który jest wyłoniony w tak zwanych wyborach kontraktowych, które się odbyły 4 czerwca 1989 roku, kiedy to wówczas jeszcze zakontraktowano, że w Sejmie będzie zasiadało 65% ugrupowań komunistycznych należących do dawnej władzy, a 35% ugrupowań opozycyjnych. Jedynie Senat był praktycznie w całości w rękach opozycji, bo aż 99 senatorów wywodzi się z opozycji. Mamy więc rząd, mamy też parlament kontraktowy i tutaj po dymisji Tadeusza Mazowieckiego zostaje wyłoniony nowy premier i jest nim Jan Krzysztof Bielecki. Wybory mają odbyć się dopiero w 1991 roku, a jak wygląda scena polityczna do tego czasu w państwie polskim? No przede wszystkim 27 stycznia 1990 roku zostaje rozwiązana Polska Zjednoczona Partia Robotnicza i w ramach tego, że zostaje ta partia rozwiązana, powołane są nowe partie. Między innymi jest tutaj powołana Socjaldemokracja Rzeczpospolitej Polskiej, która wywodzi się co prawda z działaczy PZPR-u, ale z tych młodych działaczy, takim jakim był czy Aleksander Kwaśniewski, czy również Leszek Miller. A oprócz tego socjaldemokracji również powołane zostaje Sojusz Lewicy Demokratycznej i to jest ugrupowanie lewicowe. Oprócz tych ugrupowań, które wywodzą się z dawnego PZPR-u, mamy jeszcze ugrupowanie, które kiedyś nazywało się ZSL, czyli Zrzeszone Stronnictwo Ludowe, Zjednoczone Stronnictwo Ludowe i w miejsce to stronnictwo zaczyna się teraz z powrotem nazywać Polskim Stronnictwem Ludowym. Ono nawołuje do tradycji, która była za czasów Mikołajczyka, czyli z lat 45-47, czyli odwołuje się do tradycji jeszcze w ogóle przedwojennych.
Wybory parlamentarne mają odbyć się pierwsze wolne w 1991 roku i takie się też odbywają w październiku 1991 roku. Przeprowadzone zostają pierwsze wolne demokratyczne wybory. W tych wyborach nie było progu wyborczego i są to wybory proporcjonalne. Frekwencja wynosiła około 43% i przez to, że nie było progu wyborczego, to nastąpiło bardzo duże rozdrobnienie, ponieważ aż 29 ugrupowań dostało się do parlamentu, między innymi Unia Demokratyczna, Akcja Wyborcza, Akcja Katolicka czy Konfederacja Polski Niepodległej. I zostaje powołany mniejszościowy rząd Olszewskiego, dokładnie tutaj pana Jana Olszewskiego. Ten rząd, on próbuje przeprowadzić reformy, on ma plany przeprowadzenia reform, ale niestety on nie zyskuje poparcia. Dodatkowo ten rząd zostaje zdymisjonowany, kiedy to zostały ujawnione tajne dokumenty służb bezpieczeństwa dotyczące osób, które zajmują kluczowe stanowiska w państwie, kluczowe stanowiska w administracji państwowej, w parlamencie, a miały to być osoby, które wcześniej współpracowały ze służbami bezpieczeństwa, ze służbami komunistycznymi. Te niezweryfikowane listy doprowadziły do tego, że w 1992 roku w nocy z 4 na 5 czerwca doszło do dymisji rządu i nazwane to zostało tak zwaną nocną zmianą. I po dymisji rządu Jana Olszewskiego powołano nowe rządy pod przywództwem Waldemara Pawlaka, następnie pod przywództwem Hanny Suchockiej, ale zarówno jeden, jak i drugi rząd nie zyskuje żadnego poparcia i Lech Wałęsa podejmuje decyzję konstytucyjną o tym, żeby rozwiązać Sejm i przeprowadzić wcześniejsze wybory. Takie wybory też odbywają się właśnie wcześniej, ale już na podstawie też nowej ordynacji wyborczej, która mówi o tym, że żeby dostać się do parlamentu, należy przekroczyć pewien próg wyborczy. I tutaj ten próg wynosił 5% dla partii, 8% dla koalicji. I w wyniku nowych wyborów do władzy doszło SLD, PSL oraz bezpartyjny blok współpracy z rządem. Jest to rząd, który sprawuje władzę w latach 1993-97. I te wybory są totalną porażką partii postsolidarnościowych. Tutaj prawica ponosi totalną klęskę. I Przed tym rządem staje dosyć trudne zadanie, ponieważ już trwają prace nad zmianą najważniejszego dokumentu w państwie. Chodzi tutaj o konstytucję, która przecież była konstytucją do tej pory komunistyczną. Te prace są bardzo skomplikowane, dlatego najpierw powołano tak zwaną małą konstytucję w roku 1992 roku i ona na mocy Sejmu wchodzi w życie. Natomiast prace są skomplikowane, ponieważ jest konflikt pomiędzy rządem a ówczesnym prezydentem, czyli Lechem Wałęsą, na temat tego, jakie powinny być zapisy w tej konstytucji. Ostatecznie konstytucja zostaje dopiero tutaj wprowadzona w życie podpisem kolejnego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego 2 kwietnia 1997 roku. Następnie Zgromadzenie Narodowe, czyli połączone izby Sejmu i Senatu, uchwaliły ten przygotowany projekt. Następnie odbyło się referendum, w wyniku którego społeczność polska, czyli Polacy, poparli tą konstytucję i konstytucja została w tym momencie wprowadzona w życie 17 października 1997 roku. W 1997 roku odbyły się też kolejne wybory. Tutaj te wybory wygrywają ugrupowania postsolidarnościowe, czyli mamy znowuż zmianę u władzy. Początkowo ugrupowania, które stają do wyborów, są zjednoczone, z czasem jednak następuje rozdział wśród tych ugrupowań, powstaje komitet wyborczy, tutaj Akcja Wyborcza Solidarność, która jest centroprawicowa, powstaje Unia Wolności oraz powołany zostaje Ruch Odbudowy Polski Jana Olszewskiego. Wybory wygrywają, tak jak powiedziałam, ugrupowania właśnie postsolidarnościowe. Tutaj koalicję zobowiązuje Akcja Wyborcza Solidarność i Unia Wolności i przeprowadza cztery ważne, wielkie reformy w państwie polskim, które znamy do dnia dzisiejszego. Między innymi będzie to reforma terytorialna, czyli dotycząca samorządów terytorialnych, zostaje przywrócone 16 województw oraz powiaty do polityki tej regionalnej. Druga reforma będzie to reforma zdrowia, kiedy zostały powołane tak zwane kasy chorych finansujące opiekę zdrowotną. Trzecia reforma będzie to reforma emerytalna, kiedy zostają powołane do życia właśnie otwarte fundusze emerytalne i mają być zagwarantowane godziwe świadczenia emerytalne. Oraz czwarta reforma potężna, reforma oświatowa, w wyniku to której zostały powołane do życia szkoły podstawowe sześcioklasowe, następnie gimnazja trzyletnie i trzyletnia szkoła średnia. Oprócz tego w czasie tych rządów, a jest to rząd Jerzego Buzka, to pod jego można powiedzieć, przodownictwem zostały te wszystkie reformy wprowadzone. A oprócz tego to dopiero za czasów tego rządu zostaje ratyfikowany konkordat, ponieważ konkordat w Polsce został podpisany już dużo wcześniej, bo w 1993 roku. On zawierał zapisy dotyczące dni wolnych w kościele i w państwie, również nauki religii, na jakich zasadach będzie odbywała się w szkołach, ale też czy własności kościelnej, czy zawierania związków małżeńskich konkordatowych, czyli tych, które są zawierane tylko w kościele i będą uznawane przez państwo, czy również swobody w obsadzaniu stanowisk kościelnych bez ingerencji państwa. I to zostało podpisane już dosyć szybko, ponieważ w roku 93. I tutaj były pewne takie nieporozumienia, ponieważ zawarcie konkordatu nastąpiło po ogłoszeniu wotum nieufności dla rządu Hanny Suchockiej, czyli tego ostatniego rządu przed rozwiązaniem Sejmu. I z tego powodu ta decyzja wzbudzała o podpisaniu konkordatu wzbudzała bardzo wiele kontrowersji i dopiero w 1998 roku głosami koalicji właśnie Akcji Wyborczej Solidarność i Unii Wolności w 1998 roku wyrażono zgodę na ratyfikację tego konkordatu, czyli konkordat wchodzi w życie. Ponadto za czasów tego rządu zakończono pracę na temat przynależności Polski do Sojuszu, czyli do Paktu Północnoatlantyckiego, czyli do NATO. W 1999 roku państwo polskie przystąpiło do NATO. Kiedy kadencja zakończyła się tych rządów, zakończyła się w 2001 roku, odbyły się nowe wybory, znowuż nastąpiła zmiana u steru władzy, znowuż do łaski powraca Sojusz Lewicy Demokratycznej i Polskie Stronnictwo Ludowe. I warto jest wspomnieć, że pomimo tego, że akcja wyborcza Solidarność poniosła klęskę w tych kolejnych wyborach w 2001 roku, to na pewno rozpoczęła akcja wyborcza Solidarność i późniejszy rząd pracę nad tym, żeby przystąpiła Polska do Unii Europejskiej i te prace zakończyły się już przy kolejnej kadencji sejmowej w roku 2004, kiedy to właśnie państwo polskie przystępuje do Unii Europejskiej. Tak wygląda polska droga do demokracji do roku 2005. Jak wyglądały te zmiany, kto przejmował władzę? O tym właśnie dowiedzieliście się na dzisiejszych zajęciach. Na tą chwilę wszystko. Dziękuję i zapraszam na kolejne nasze lekcje.